Tam następni Grejkowie. Wesoło tu w Krakowie. Wszędzie gra muzyka. Wszyscy się bawią, tańczą. Widać wielokulturowość tego miasta. Ogrom turystów. No i nie ukrywajmy, pięknie jest, nie? Zawsze uwielbiałem Kraków. Kościół Mariacki w remoncie. Sukiennicę nikt nie ukradł. Stoją na swoim miejscu. A my teraz idziemy na kawę i ciacho. Południe jest to. Trzeba jakąś kawkę wypić przy okazji. Odchamić się w Krakowie. O, za mną koniki jadą. Kiedyś też mieliśmy okazję się na tym przejechać. No i oczywiście do ślubu mieliśmy. A już za 4 dni mamy rocznicę. Pozdrawiam wszystkich. Miłego dnia.